Siema, to ja, mordeczka dwanaście. Witam ciebie, moi drogi widzów, w pierwszym... Ja, jaki pierwszy? W czwartym lub piątym lub szóstym odcinku ze Skywars. I z góry chciałbym was przeprosić, że tak długo nie było odcinków, ale wiecie, miałem dużo, dużo, bardzo dużo na głowie. Czasami mi się nie chciało. Spoduj! Nie ma tak. Nie ma tak, przyjacielu. Frajer. Łuk. Nie ma tak, przyjacielu, nie ma tak dobrze. Kurde. Dobra, ziomeczki, to jest Skywars. Jestem oczywiście na serwerze takim fajnym. Zgadnijcie jaki. Czekajcie. Mam diaksowy miecz. Mogę sklepać chyba. Jezus! Jolo! Mama go chyba na kolację wołała. Mama mi nie wołała chyba teraz. Woła? Nagrywam. Kurde no. No właśnie, jeszcze muszę się wytłumaczyć, bo żeby nie było za mało, wiecie. I miałem dużo na głowie, wiecie, szkoła. I I T D, I T P. Wiecie jak to jest. Co tu jest? YOLO Challenge! Nic się nie YOLO. Rudy jesteś! No więc, no więc, no więc. Co jest lepsze? Te kolczaste czy te, jak to się mówi? Złote, chyba kolczaste. No nie kolczaste. O lol, tu jest typek, tu jest typek. Dobra, ziomuś, padasz. Wygraliśmy, ziomeczki, jest! Pierwsza ręka i pierwsza wygrana. Trochę lagi chyba, co nie? Lagi. Przy nagrywaniu. Nie wiem, bo... Czekajcie, zmienię sobie, żeby było lepiej. sześćdziesiąt tak. Ja chyba mam strasznie słaby komputer. Dobra, ziomeczki, widzimy się na drugiej arence. No to. Dobra, ziomeczki, jesteśmy na drugiej arence w tym odcineczku. No więc pierwsza była wygrana. Zobaczymy, jak na tej się popiszę. Czy w ogóle się popiszę? Czy mnie nie wywali? Wiecie, o, trzydzieści, cztery, what the, what, what, what the hell? Dobra.
Więc tutaj jest dobre, na, dobre, tu są nawet rzeczy. O, co, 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 co Witcher, Witcher, o sorry. Źle przeczytałem, więc klikaj jest słaby, sorry. Lepiej nie da się przypatrzeć, patrz, patrz, patrz. Jakaś dziewczynka. O lol. Ja nie lubię dziewczynki, które się kryją. Dobra. Bierzemy itki. O, jak sobie buciki, nawet nie wiedziałem, że ja mam. Bierzemy to. To jest dobre. No tak, lepsze na bank. What the hell? Jaki? Ty, to jest chyba tak wyglądał Asterix. Nie, nie wiem, nieważne. Ale ma takie te skrzydełka na... Jezu, nie piecyk. Skrzydełka on miał takie, co nie? Ola! Typuś! Typuś! Fuck, patrzcie, patrzcie. Jaki skill forever! Skill forever! Jak go zabiję, to jestem... Jezus! Typek! Patrz, typek za nim i go sklepał. Brawo! Zrąbałeś mi typa. Frajerze. Jest! Ale chyba nie mam zabicia. Mam! Nice. Może w tym odcinku nawet sobie otworzymy skrzyneczkę. Dobra, ziomeczki. Zobaczymy się, jak znajd jak dojdę do tego typka, co jest na środku. Widzicie to? Widzieliście tam, co nie? Chyba dojdę. Nie umrę. Ale pier... nie, chyba ba, ba, lepiej. O lol! Widzimy typeczka. Widzimy, a to ona! Ty, to ta chyba co spadła ode mnie. Patrzcie. Jezus! Fail roku, no nie? Ale ona i taką... Jezus! Dobra, ziemeczki, nie ma co. Zobaczymy się na następnej ręce. Patrz, nie ma co. Jolo! Nara. Wygrał typek.
Dobra, zobaczymy, zobaczymy się na nas, na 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 na, na następnej ręce. Nara. Piu. Albo jednak pierwszy otworzymy jakąś skrzyneczkę, bo mnie stać, więc jo, jo, czemu nie? Pinduś? Mis, dawajcie. Skrzynia. Co nam wyjdzie? Co nam wyjdzie? Proszę cię. Miecz? Nie. Bań, ja. Jezus. Osiem dusz poszło się walić. Dobra, widzimy się na następnej arence. Patrzcie, jak ja wyglądam, Jezus. Jaka jakaś zakonnica. Dobra, nieważne. Maria, Mariszami. Co to za nazwa? Ile jeszcze osób musi dojść? O dobra. Zakonnicą jestem, szczęść Boże, ludzie. Miłość Syna Duchu Świętego, amen. Abyśmy wygrali. Kukusia. Kokodżamba i do przodu. Wiem, jestem zabawny. Zakonnica wkracza do akcji. Jezus. Co? O lol. Zakonnica bije dzieci. Może być. Jak mnie do ręki klepa z typkiem i przegram to. Wiedziałem. Gówno. Dobra, ziomeczki, ponieważ minęło osiem minut nagrywania i zdążyliśmy nagrać tylko dwie ręki, to ja was żegnam. Sorry, że tak krótko, ale możliwe, że będzie ciąg dalszy odcinka. Dobra, to do zobaczenia w następnym. Ciąg dalszy odcinku, dobra. Narka, do zobaczenia. I właśnie, strzelajcie łapki w górę. Nie musi być dużo, no mi na tym nie zależy, ale no w sumie nie wiem. Jak chcecie, chcecie lajki, podobało wam się, podobał wam się odcinek, lajkujcie. Nie podobał, róbcie co chcecie. Dobra, ja was żegnam serdecznie. Więc nara. Czekajcie, jeszcze wam coś powiem. Zakonnica umarła. Bo jestem zakonnicą. Więc Noro! Dobra, czytam zero. Narka. Sayonara.